Ja mam taką prośbę,
Wszystko przebiega zgodnie z planem. Za chwilkę będę wyciągała zapiekankę z piekarnika. Kapusty włoskiej z boczkiem. To jest przepis taki trochę z domu, trochę zmodyfikowany, taki pokombinowany.
Żeby przygotować zupę krem z dyni, którą poznałam w Niemczech, potrzebny jest kilogram dyni, litr bulionu warzywnego, czosnek, olej, cebula, marchewka, kawałek cukinii, śmietana i przyprawy. Wszystko gotujemy, na sam koniec blendujemy, doprawiamy jeszcze odrobiną octu z jabłek do smaku i na sam koniec dajemy śmietanę i jest gotowa do podania.
Cieszymy się, że ludzie chcą przyjść na to, zobaczyć, jak można z rzeczy naprawdę prostych, bo kapusta czy dynia to naprawdę są pospolite warzywa, można wyczarować tak smaczne potrawy. Na początku ta impreza była przypisana do miejscowości Krosnowice, ale postanowiliśmy troszkę zmienić filozofię i chcielibyśmy to gotowanie tych smacznych potraw pokazać w różnych miejscowościach naszej gminy. Dlatego w tamtym roku było to w Wojborzu, w tym roku wróciliśmy co prawda do Krosnowic, ale w przyszłym roku planujemy to jeszcze w innej miejscowości, tak żeby mieszkańcy naszej gminy mogli posmakować tych smacznych potraw, nie jeżdżąc, nie przemieszczając się z jednego krańca gminy na drugi.
No, dobry pomysł, bardzo fajny. Różne pokarmy. Najbardziej czekam na potrawy z dyni, bo są mnie osobiście są mniej znane. Znam tylko zupę z dyni, taką przecieraną i nic więcej.
No ja jestem jednak za kapustą, ale w dzisiejszej edycji gro rzeczy było przygotowanych na bazie dyni, ale też muszę powiedzieć, że zupa dyniowa mi smakowała. Ja akurat kulinarnie nie jestem <laughs> zbyt mocny, ale myślę, że porozmawiam z małżonką i może akurat coś takiego przygotuję.
Szanowni Państwo, zwyciężyły w naszym festiwalu piątym dziewczyny z MOS-u. Brawo!
Cieszymy się, że mogliśmy wziąć tutaj udział. No i dziękujemy Tak właśnie.
Za głosy.
Zaszczyt i honor wygrać z takimi specjalistami, osobami, które gotują tak wspaniale i z takim wielkim doświadczeniem, a my tak młodzi, niedoświadczeni, a docenieni. Bardzo się cieszymy.